Że mi się wyłącza. Chłopak dookoła świata idzie. Z chęcią bym go na, przy, przy, ugościł. Jeszcze kanapki na drogę dał. Słuchajcie, tu są lokomotywy. Lokomotywy. Lokomotywy tutaj są. Widzicie? To jest ta lokomotywa. Ja tu kiedyś robiłem zdjęcia w sumie, ale jest ładnie podświetlona. No i przyszedłem tutaj, widzicie? I na live teraz będzie. Mogę nawet niezależny filmik zrobić. Ale to jest ten. Ruch się zrobił. No, pokażę wam w Zduńskiej Woli Karsznicach. A ja tam w górę będę w prawo, jak samochody jadą, bo tam w górę będę jechał. Zobaczcie, jak, ale ładnie odrestaurowano. Pięknie. Ślicznie. A ja tu kiedyś byłem, to nie była chyba ta sama. Zakaz wstępu. Ona ładniej była. Gorsza była. Tu teraz fajną zrobili lokomotywę. P K P. Zobaczymy obiekt zabytkowy pod ochroną prawa. <laughs> Fajne będzie, zrobimy filmik. Fajne będzie, zrobimy filmik. To. Obiekt zabytkowy pod ochroną prawa. Zobaczcie, jaką mamy w Zduńskiej Woli, jaką mamy lokomotywę. Zduńska Wola Kars Karsznice, zobaczcie. Ulala. Zobaczcie, jaka piękna z tej strony. Zobaczcie, jak jest oświetlona, piękna. Pięknie to jest, widzicie? Oka kiedyś się widziało Janusz Pijanka. Piękne, co? Widzicie, całą lokomotywę obchodzę. Zobaczcie, jaka ładna jest. Entry forbidden. Haha, witam, live'a robię. Live'a, momencik, momencik, zaraz tylko skończę. Czekaj, to zaraz wezmę. Zaraz, zaraz, no.
Gdzie jedziesz?
Zaraz. A ty dokąd jedziesz?
Do Łasku.
No to potrzebuję.
Do Łasku jechać?
No przed Łask.
No to chodź.
No to fajnie, no kurde, no live'a robię akurat, no cześć. A gdzie mnie tu zauważyłeś? <laughs> A chyba na live'ie popatrzyłeś, co?
Nie, jeździ i się, wiesz, obserwuję.
A to fajnie, no kurde. No to dobra, fajnie, no widzisz. Wow.
Musimy do Orchowa. To żeby to może do tyłu przełożę, co?
Dobra. No to nic, ja sobie live'a wyłączam. A to musiałeś być, kurde, na live'ie, co? A kurde. No cio, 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 no dobra. Tylko muszę to wyłączyć teraz. Jak to się tu wyłącza, dziadostwo? No to fajnie.
Do kogo jedziesz?
Zaraz, zaraz, tylko czekaj, wyłączę, nie? Do ciebie jadę.
Do mnie?
No.
Ale mnie nie ma.
Nie ma cię, nie, nie.
Jedziemy na Łódź.
A no, nie, nie, dobra, żartuję, żartuję. Nie.
To masz znajomego.
Ale, ale fajnie, fajnie, nie. Zaraz ci powiem, tylko wyłączę się, wiesz? Wyłączę się, no fajnie. No nie spodziewa, czyli live coś daje, co? No ja pierniczę, dobra, dobra, już siadam. O, o, la, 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 czekaj, muszę go wyłączyć, kurde, bo mi się... Ja mam taki aparat teraz, ten, ten co miałem we Włoszech, to był fajny, no patrz, czy się wyłączy, jeśli nie mogę wyłączyć. Zaraz pogadamy, czekaj. Czy to mi się wyłączy, czy to się nie wyłączy? Mi się bardzo dobrze, mi się
Po prostu